Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Spotkanie przyniesie radość.
Thoughts of you in my mind.
Ryby. Kreatywność popłynie swobodnie.
When will I see you again?
Baran.
Run away to you.
Otrzymasz ważną wiadomość. Byk. Mała radość rozświetli dzień.
Must wonder.
Bliźnięta. Spontaniczny plan poprawi Ci humor.
Thoughts of you in my mind.
Rak.
I wonder all the time.
Rozmowa pogłębi więź.
When will I see you again?
Lew. Sukces poprawi Twój nastrój. Panna. Wysłuchaj dobrej rady.
Must wonder.
Waga.
I wonder.
Nowa znajomość otworzy drzwi.
Thoughts of you in my mind.
Skorpion.
Wonder all the time.
Tajemnica ujawni się sama.
When will I see you again?
Strzelec.
I wanna run
Mała przygoda rozjaśni dzień.
I wanna run
Koziorożec. Spokojne decyzje przyniosą stabilność.
I wonder.
Kliknij subskrybuj. Razem wsłuchamy się w szept planet.